Najbardziej, co kładzie jakość mojego życia, to, że ja nie mogę zaplanować sobie swoich wydatków. Czuję się niepewnie, bo nie wiem, czy inflacja, czy jutro pójdę do sklepu, ile będzie co kosztować.
Komu nie dawać?
Nie dawać obibokom i tym, którzy nie pracują, żyją tylko z pomocy społecznej.
500+. Czy to mam takie pytanie, bo to ogólnopolska sonda. Jak pani na przykład tą willę plus teraz, że willę sobie rozdaje rząd, jak pani to ocenia? Czy popiera pani takie coś?
Co pan? <laughs>
Dobra, a kolejny temat, że będzie robactwo i tak dalej w pożywieniu. Czy to jest nagonka, czy wierzy pani w to?
To jest temat zastępczy i dla głupich ludzi. To ja po prostu jestem przerażona, że podaje się do wiadomości publicznej takie bzdury.
Czemu ludzie wierzą, jak pani myśli?
Robaki są, wie pan, jak się zalęgną mole w mące. <laughs>
Czy 500 plus dla wszystkich? Bo teraz bezrobotni biorą, ci, którzy szukają pracy, bogaci po 20 tysięcy zarabiają.
Wie pan co? Nie. 500 plus tym, którzy pracują.
Komu dawać 500 plus?
Czy to jest rodzina, czy facet, czy kobieta samotna, pracuje, dać im, a nie dawać ludziom, nie dawać obibokom i tym, którzy nie pracują, żyją tylko z pomocy społecznej.
Komu nie dawać 500 plus? Czy to rozleniwia naród takie młodych?
Nie ma motywacji. Pracujesz, pomagamy ci, jak sobie nie radzisz. Nie, pomaga się nie tym, co sobie odmawiają wszystkiego i wychowują dzieci, tylko tym, którzy robią dzieci, żeby mieć 500.
A Kaczyński jak sobie radzi na przykład? W skrócie, tak w jednym zdaniu. Jest pani Kaczyński, prezes. Dobrze sobie radzi czy źle?
Powinien dawno iść, może jest bardzo wartościowym człowiekiem, może jest bardzo mądry, ale on nie ma pojęcia o gospodarce i jest z czasów, kiedy świat był inny.
Emerytura?
Teraz świat się zmienił i potrzeba do rządów trochę młodszego pokolenia.
A Morawiecki na przykład? Jest pani...
Niech nie kłamie, że mi daje emerytury.
Kłamie. W jakim temacie kłamie Morawiecki?
Ja nie dostałam nigdy ani trzynastki, ani czternastki.
Dlaczego pani nie stało?
Pieniądze, które nie są emeryturą. Dlaczego to w ogóle mówi się, że jest to emerytura? Nie,
Nie powinno się tak tego nazywać.
nie. To jest kłamstwo, ale to jest kłamstwo.
A co to jest? To jak to nazwać?
To jest zasiłek dla emerytów.
To zasiłek.
Wyrównanie inflacji, nie wiem jak nazwie to rząd, ale nie może premier rządu kłamać, że jest to emerytura.
Czyli kłamie. A prezydent Duda, jest pani z niego zadowolona? Lepszy od poprzedników? Duda.
Dla mnie jest to człowiek, którego jest mi bardzo trudno ocenić jednoznacznie. <laughs>
Co, za mało widoczny jest na przykład, no nie wiem.
To są, wie pan, takich konkretnych zarzutów czy zalet nie widzę. Nie, żebym mogła tak publicznie powiedzieć i
A za Tuska było na przykład taniej, za Platformy, za 100 zł pani więcej kupiła, za poprzednich rządów. Lepiej się żyło czy też źle?
wie pan, też jest względne, bo to ja mogę powiedzieć w stosunku do swojej sytuacji życiowej.
Ciężko powiedzieć. Jak pani było wtedy?
Najbardziej, co kładzie jakość mojego życia, to, że ja nie mogę zaplanować sobie swoich wydatków. Czuję się niepewnie, bo nie wiem, czy inflacja, czy jutro pójdę do sklepu, ile będzie.